Cześć jogini, z tej strony Kamil Goral i witam Was w serii Fundamenty Jogi. Dzisiaj przygotowałem dla Was krótką, kilkuminutową medytację, która pokaże Wam potęgę oddechu. Do tej medytacji możecie wracać po zakończeniu praktyki jogi albo tak naprawdę w dowolnym momencie dnia, w którym poczujecie, że właśnie tego w tym momencie potrzebujecie. Usiądźcie sobie wygodnie, może być na macie do jogi, ale może też być na krześle, na fotelu albo na łóżku, tak jak ja właśnie w tym momencie siedzę. Jeszcze zanim zaczniemy, jeżeli nie subskrybujecie kanału, to zapraszam, żeby zasubskrybować, a po medytacji podzielcie się proszę swoją opinią w komentarzu na dole. Widzimy się za moment medytacji. Upewnij się, że czujesz się komfortowo, pewnie i stabilnie w kontakcie z ziemią. Następnie delikatnie wyprostuj kręgosłup, cofnij barki w tył i sprowadź je w dół i tam zostaw luźno. Następnie otwórz swoją klatkę piersiową, żeby pokazać światu, jak twoje serce pięknie lśni. Jeszcze nie zamykaj oczu, zostaw je jeszcze na moment otwarte. Weźmy sobie delikatny wdech przez nos i zróbmy pełny wydech, również przez nos. Weźmy kolejny delikatny, ale pełny wdech przez nos. Upewnij się, że wypełnią się zarówno twoje płuca, jak i twoja przepona. I robimy pełny wydech. Jeszcze jeden taki pełny oddech. I delikatnie zamknij oczy. Przenieś całą swoją uwagę na oddech. Zacznij obserwować, jak twój oddech pracuje. Bardziej niż na tym, jaką drogę przebywa oddech, skup się na tym, jakie wrażenie towarzyszy ci przy każdym oddechu, bo to jest teraz najważniejsze. Sprawdź, czy powietrze jest suche, czy mokre, czy ma zapach. Sprawdź, jakie to uczucie, kiedy bierzesz wdech i kiedy robisz pełny wydech. Jeżeli w którymkolwiek momencie poczujesz, że umysł wędruje po jakichś innych myślach, delikatnie poproś go, żeby wrócił z powrotem na oddech.
Utrzymuj swoją uwagę na oddechu i za każdym razem, kiedy zauważysz, że umysł wędruje, bezkrytycznie, z pokorą, powracamy go z powrotem na oddech. Nieważne ile razy i jak często umysł odejdzie na inną myśl, bez niepotrzebnego oceniania poprośmy go o powrót. Przez następne 5 oddechów zacznij odliczać 1 na wdechu i 2 na wydechu. Kiedy dojdziesz do 10, zacznij odliczać od początku.
Przywróć swoją uwagę bardzo delikatnie z powrotem na ciało. Przez moment sprawdź, jak się czujesz. Sprawdź, czy cokolwiek się zmieniło. I kiedy poczujesz gotowość, zacznij bardzo powoli otwierać oczy. Weź jeszcze jeden pełny wdech i kompletny wydech przez usta. Pamiętaj, że możesz powracać do tej medytacji, kiedy tylko zechcesz. A ja bardzo Wam dziękuję za wspólnie spędzony czas. Namaste.